Wyobraźnia rozpościera skrzydła tam, gdzie rozum rozkłada tylko sieci logiki. Cisza jest milczącym nauczycielem, który bez słów odsłania głębie istnienia. Kiedy serce prowadzi, a umysł słucha, odkrywasz harmonię w każdej chwili. Pozwól, by wszystko płynęło, nie zatrzymuj nurtu, a przekroczysz horyzont własnych ograniczeń. Zrozumienie nie jest zdobyczą, lecz odsłonięciem prawdy, która zawsze była obecna. Nie walcz z tym, co jest, ucz się od tego, a znajdziesz spokój poza konfliktem. Nie jesteś myślami, które przychodzą i odchodzą, jesteś przestrzenią, w której się pojawiają. W prostocie bije serce rzeczywistości, niezaburzone przez szum opinii i interpretacji. To, czego szukasz, ujawnia się, gdy przestajesz patrzeć przez pryzmat oczekiwań. Każda emocja jest falą, ty zaś jesteś oceanem, który pozostaje niewzruszony. Najcichszy szept wewnętrznego głosu wybrzmiewa głośniej niż zgiełk zewnętrznego świata. Rzeczywistość nie potrzebuje twojego zrozumienia, to ty potrzebujesz zgody na to, co jest. Gdy łagodnie przyjmiesz to, co nieznane, otworzysz drzwi do nieskończonej kreatywności. Twoje wnętrze jest ogrodem, w którym każdy moment może rozkwitnąć kwiatem mądrości. Uważność jest lampą rozświetlającą mrok nieświadomości, ukazując kształty prawdy. Nie potrzebujesz aprobacji innych, by istnieć. Twój byt jest niezależny od zewnętrznych ocen. Cisza odsłania to, czego szum myśli nie pozwala usłyszeć, sekrety istnienia. Każde pozorne zakończenie jest jedynie punktem wyjścia do nowej historii. Traktuj każdą chwilę jak cenny kamień szlachetny, który odbija światło świadomości. Gdy zrozumiesz, że jesteś uczestnikiem tańca energii, przestaniesz się kurczowo trzymać form. W twoim wnętrzu mieści się cały kosmos, a kluczem do niego jest czysta uwaga. Nie buduj murów z koncepcji, pozwól myślom przepływać, a odkryjesz wolność bez granic. Prawdziwa wiedza wyłania się z pustki, w której zasypiają wszystkie definicje. Życie jest jak lustro. Im spokojniej w nie spojrzysz, tym wyraźniej ujrzysz własne odbicie. Nie musisz udowadniać wartości swojego istnienia. Wystarczy, że oddychasz i czujesz. Najsubtelniejszy uśmiech duszy pojawia się, gdy akceptujesz siebie takim, jakim jesteś. Gdy odpuszczasz to, co zbyteczne, odnajdujesz prostą ścieżkę do pełni. Twoja świadomość jest przestrzenią, w której taniec form staje się świętem istnienia. Nieskończoność nie jest odległa, jest tu i teraz, gdy uwolnisz się od linearnych myśli. Nie ma granicy pomiędzy tobą a wszechświatem, każda cząstka ciebie jest jego odbiciem.
Przestań nazywać i oceniaj mniej, a poznasz świat takim, jaki jest naprawdę. Miłość płynie nieprzerwanie, jeśli nie blokujesz jej koryta myślami o braku. Akceptacja nie jest słabością, lecz bramą do pełnego doświadczenia życia. Obserwuj zmiany jak chmury na niebie. Przychodzą i odchodzą, a ty trwasz. Najszczęśliwsze serce to to, które odnalazło spokój w prostocie bycia. Nie próbuj posiadać światła, bądź światłem, a rozświetlisz mrok bez wysiłku. Każde pytanie jest jak okno, przez które wpada promień nowego zrozumienia. Nie biegnij za horyzontem, przyjmij, że jest on zawsze tam, gdzie jesteś ty. Cisza jest stara jak czas i młoda jak narodziny każdej myśli, która się w niej pojawia. Puść lęk, który trzyma cię w ryzach, a odkryjesz, że bez niego potrafisz latać. Każde życie jest ścieżką, a każdy krok jest tańcem stworzonym przez twój wewnętrzny rytm. Zanurz się w oddechu, a poczujesz, że nie jesteś oddzielną istotą, lecz jednym pulsem wszechświata. Tam, gdzie słowa zawodzą, milczenie recytuje pieśń o jedności wszystkich rzeczy. Przyjmuj doświadczenia jak nauczycieli, a każde spotkanie stanie się lekcją. Nie musisz zrozumieć wszystkiego, aby kochać, tak jak nie musisz znać nut, by cieszyć się muzyką. Wszystkie drogi prowadzą do tego samego źródła, gdy spoglądasz na nie oczami świadomości. Rzeczywistość jest jak rzeka, nieustannie płynie, a ty możesz łagodnie płynąć razem z nią. Nie komplikuj prostoty, a odnajdziesz piękno w najzwyklejszym geście. Największa mądrość objawia się wtedy, gdy przyjmujesz swoją niewiedzę z pokorą. Zrzuć maski wymyślone dla oczu innych, a ujrzysz swoje prawdziwe oblicze. Każda emocja jest gościem, który przychodzi i odchodzi. Twoim zadaniem jest obserwować. Umysł jest narzędziem, a nie władcą. Pozwól mu pracować dla ciebie, nie przeciw tobie. Wewnętrzny spokój pojawia się, gdy nie próbujesz zmieniać chwili, a jedynie ją rozumiesz. Im mniej oczekujesz, tym więcej dostrzegasz cudów w każdym napotkanym spojrzeniu. Pozwól rzeczom być, a zrozumiesz, że nie musisz ich kontrolować, by tworzyć harmonię. Życie jest lustrem, w którym widzisz własne nastawienie. Naucz się patrzeć z łagodnością. Każde doświadczenie jest kluczem do innego wymiaru wiedzy, do którego dostęp ma twoje wnętrze. W ciszy słyszysz rytm istnienia, który przemawia językiem bez słów. Gdy przestajesz porównywać się z innymi, odkrywasz własny niepowtarzalny skarb istnienia. Nieprzewidywalność życia to taniec nieskończonych możliwości, zaproś je do wspólnego ruchu.
Twoje wnętrze jest oazą, do której możesz powrócić w każdej chwili, by odnaleźć pokój. Rzeczywistość rozkwita, gdy patrzysz bez filtrów, a jedynie z otwartymi oczami i sercem. Każdy wdech i wydech to pieśń jedności, która łączy cię z całym kosmosem. Nie ograniczaj się do ról i tytułów, które nadaje ci świat. Jesteś czymś znacznie głębszym. Puść kontrolę nad tym, czego nie możesz zmienić, a odkryjesz mądrość w odpuszczaniu. Nic nie jest stałe, nawet twoje poglądy, pozwól im płynąć i ewoluować z doświadczeniem. Zrozumienie nie przychodzi poprzez słowa, lecz przez ciszę, w której się rodzą. W chwilach bezczynności umysł odnajduje swą naturę, odbijając bezkresne niebo świadomości. Każde spotkanie z inną istotą to wymiana energii, z której możesz czerpać naukę. Twoje ciało jest instrumentem, a twoja świadomość jest muzykiem, który kreuje melodię życia. Im głębiej wnikasz w teraźniejszość, tym bardziej rozszerzasz swoje spojrzenie na nieskończoność. Pozwól, by mądrość czasu przepływała przez ciebie. Nie próbuj zatrzymać żadnej chwili. Zaufanie jest mostem pomiędzy twoim sercem a tajemnicą, która czeka na odkrycie. Nie szukaj wolności w oddaleniu od świata, znajdź ją w pełnym uczestnictwie w nim. Każda iluzja traci moc, gdy odsłaniasz ją światłem uważności. Przyjmij każdą zmianę z uśmiechem, bo jest ona darem, który kształtuje twoją drogę. Twoje wnętrze jest ogrodem, który rozkwita, gdy go pielęgnujesz akceptacją. Poza formą i kształtem istnieje niezmienna esencja, którą jesteś w istocie. Każda myśl jest przebłyskiem energii, a ty jesteś przestrzenią, w której się pojawia. Nie mierz swojego życia miarą czasu, ale głębią doświadczenia, jakie ze sobą niesie. Rzeczy, których się trzymasz, wiążą cię. Puść je wolno, a odnajdziesz lekkość. Każde ziarno wątpliwości może wykiełkować w kwiat zrozumienia, jeśli je uważnie podlejesz. Nie musisz być bohaterem swojej historii bądź świadkiem, a zrozumiesz jej sens. Zanurz się w ciszy, a usłyszysz symfonię istnienia w każdej komórce swojego ciała. Czy nic nie jest ostateczne poza przestrzenią, która wszystko w sobie mieści? Nie zabiegaj o rzeczy. Pozwól im do ciebie przypłynąć, jeśli tak ma się stać. Życie jest ścieżką nauki, a każdy oddech to nowy rozdział w Księdze Poznania. Patrząc w oczy innej istoty, widzisz siebie w innym wydaniu, w innej opowieści. Twoja wolność nie leży poza tobą, lecz w zrozumieniu, że sam tworzysz swoje granice. Nieposiadanie definicji siebie pozwala stać się tym, co niemożliwe do opisania.
Cisza jest pustym naczyniem, które możesz napełnić światłem własnej obecności. Nie ma końca drogi do poznania, jest tylko coraz głębsze zanurzenie w tajemnicę bytu. Każde słowo, którego nie wypowiesz, może stać się przestrzenią dla nowego zrozumienia. Kiedy przestajesz oceniać, odkrywasz, że wszystko jest częścią jednej symfonii. Twoja percepcja maluje krajobraz świata, dbaj więc o czystość pędzla i płótna. Puść lęk przed zmianą, a zobaczysz, że jesteś jak ptak, który odkrywa nowe niebo. Nie potrzebujesz imponować innym, twoja obecność jest cudem sama w sobie. Każde nieporozumienie jest szansą na głębsze zrozumienie, jeśli podchodzisz do niego z otwartością. Życie nie jest zagadką do rozwiązania, lecz melodią do wsłuchania się w każdy jej ton. Najczystsza miłość nie pyta o powody, po prostu jest, rozświetlając wszystko, czego dotknie. Akceptacja nie jest rezygnacją, lecz świadomym przyjęciem tego, co jest, bez oporu. Nie oddzielaj umysłu od serca. Razem tworzą kompas, który prowadzi przez otchłanie bytu. Niespodzianki życia są przypomnieniem, że nie możesz zamknąć istnienia w sztywne ramy. W głębi każdej chwili mieszka cała wieczność, gdy nie rozpraszasz uwagi w przeszłości lub przyszłości. Twoja świadomość jest bezbrzeżnym oceanem, w którym fale doświadczeń pojawiają się i znikają. Kiedy rozum milknie, serce śpiewa pieśń, którą rozpoznaje cały wszechświat. Nie potrzebujesz słów, by zrozumieć sens, wystarczy gotowość, by go poczuć. Każda trudność to nauczyciel w przebraniu, który pokazuje ci twoją wewnętrzną siłę. Zamknij oczy, a ujrzysz nieskończone przestrzenie, które umysł próbuje ubrać w formy. Nie szukaj dowodów na swoją wartość, twoje istnienie jest wystarczającym argumentem. Życie jest jak sen, w którym twój stan świadomości kształtuje krajobrazy zdarzeń. Nie oceniaj drogi innej istoty, tak jak nie oceniasz ścieżki rzeki do oceanu. Twoje serce jest światłem latarni, które prowadzi ciebie i innych przez mrok niepewności. Odpuszczenie nie jest przegraną, lecz zwycięstwem wewnętrznej wolności. Wszechświat to taniec energii, a każdy człowiek jest jednym z nieskończonych tancerzy. Nadzieja to płomień, który rozświetla drogę, gdy otacza cię mgła wątpliwości. Nie znajdziesz prawdy w hałasie konceptów, lecz w ciszy, gdzie się one rozpływają. Każda chwila jest nasionem przyszłości, które kiełkuje w glebie twojej uwagi. Wszystko, co nazywasz swoim życiem, jest tylko odbiciem twojego wnętrza w lustrze istnienia.
Nie staraj się poznać wszystkiego, poznaj to, co najbliższe, siebie, a reszta sama się ukaże. Każda porażka jest krokiem do zrozumienia, a każde zrozumienie zbliża cię do mądrości. Obserwuj swoje uczucia jak podróżnika, a zauważysz, że one także mają swój rytm i cel. Wyjście poza umysł nie oznacza jego zniszczenia, lecz zrozumienie, że to tylko narzędzie. Miłość jest klejnotem, który świeci bez względu na to, czy ktoś na niego patrzy. Nie szukaj trwałości w świecie form, stałość istnieje w przestrzeni, w której formy się pojawiają. Każda chwila to szansa na przebudzenie, jeśli podejdziesz do niej z otwartymi oczami. Twoje życie jest płynąca melodią, której ton zależy od twojego wewnętrznego nastroju. Posiadanie wiedzy nie jest celem. Celem jest mądrość, która z wiedzy potrafi czerpać ciszę. Zamiast walczyć z lękiem, obejmij go zrozumieniem, a jego energia posłuży ci do wzrostu. Nie jesteś obserwatorem życia, jesteś życiem, które obserwuje samo siebie. Każda rozmowa z drugim człowiekiem to wymiana światła, która może rozjaśnić wnętrza. Uwolnij się od pośpiechu, a odkryjesz, że czas płynie wewnątrz ciebie, nie na zewnątrz. Przestań gonić za odpowiedziami. Pozwól, by pytania przeprowadziły cię przez nowe ścieżki. To, czego szukasz, może być ciszą pomiędzy dźwiękami, przestrzenią pomiędzy myślami. Nie ma nic bardziej niezwykłego niż zwyczajność, gdy widzisz ją oczami dziecka. Nie potrzebujesz mapy, gdy twoje serce jest kompasem prowadzącym do wewnętrznej prawdy. W odprężeniu umysłu rodzi się wgląd, który oświetla każdy zakątek twojego jestestwa. Życie nie jest linearną opowieścią. To kosmiczny poemat pisany wieloma głosami. Najłagodniejszy dotyk uwagi potrafi ukoić najdziksze emocje i przywrócić równowagę. Nie ma większego bogactwa niż odkrycie, że wszystko, czego potrzebujesz, masz w sobie. Gdy nie opierasz się chwili, chwila odsłania swoje głębsze znaczenie. Twoje wnętrze jest księgą, której karty wypełnione są mądrością czekającą na przeczytanie. Nie wierz w ograniczenia, które stworzył twój umysł. Przekonaj się, co jest poza nimi. Nie identyfikuj się z rolami, które grasz, bo twoja istota jest poza wszelkimi rolami. Wyobraźnia pozwala przekroczyć granice tego, co znane, i zasmakować nieskończoności. Każde spojrzenie w głąb siebie to podróż w nieznane rejony własnej duszy. Nie uciekniesz przed sobą, dokądkolwiek pójdziesz, zabierasz siebie ze sobą. Najsubtelniejsza mądrość wyraża się w tym, jak reagujesz na najmniejsze drobiazgi dnia.
Twoja obecność jest iskrą, która rozpala płomień zrozumienia w drugim człowieku. Rzeczywistość to płótno, na którym twoja świadomość maluje obrazy znaczeń i symboli. Każda próba kontroli ogranicza przepływ energii, pozwól jej płynąć i ucz się od niej. Najgłębsza modlitwa jest milczeniem, w którym jedność staje się odczuwalną prawdą. Kiedy rozpoznajesz, że nie musisz być doskonały, możesz zacząć żyć naprawdę. Twoja wolność rozpoczyna się w chwili, gdy rozumiesz, że nie jesteś więźniem myśli. Życie nie pyta o pozwolenie, ono po prostu się dzieje, a ty możesz z nim współgrać. Każdy oddech jest zaproszeniem do uczestnictwa w tańcu istnienia, pełnym kolorów i dźwięków. Nie oddzielaj siebie od natury. Jesteś liściem na drzewie życia, który rośnie i oddycha. Nie jesteś historią, którą opowiadasz. Jesteś przestrzenią, w której ta historia się toczy. Gdy przyjmujesz świat takim, jaki jest, zaczynasz dostrzegać jego doskonałość w niedoskonałości. Każda myśl jest jak gość, który przychodzi i odchodzi. Ty jesteś domem, który trwa. Nie szukaj sensu na zewnątrz. Sens zakorzenia się w tobie, w twojej ciszy i uwadze. Najpiękniejsza podróż to ta, która prowadzi w głąb siebie, tam, gdzie milkną wszystkie pytania. Nie da się opisać światła słowami. Można je tylko poczuć, gdy otworzysz się na jego blask. Kiedy puścisz potrzebę oceny, świat odsłoni się w swej pierwotnej czystości. Nie ma drogi do prawdy. Prawda jest drogą sama w sobie, prowadzącą z wnętrza na zewnątrz. Twoja świadomość jest oknem, przez które patrzysz na nieskończony krajobraz istnienia. Im mniej rzeczy potrzebujesz, tym więcej przestrzeni masz na oddech i zrozumienie. Kiedy serce i umysł tańczą razem, powstaje pieśń jedności, którą słyszy całe stworzenie. Nie bądź więźniem własnych wyobrażeń, pozwól im być, a odkryjesz wolność poza nimi. Każda emocja przynosi wiadomość, wysłuchaj jej, a zrozumiesz swój wewnętrzny krajobraz. Nie próbuj zrozumieć życia rozumem. Pozwól, by życie samo objawiło ci swoją naturę. Nie posiadaj, lecz doświadczaj, a przekonasz się, że największe skarby są nietrwałe. Nie stawiaj oporu temu, co przychodzi. To, co ma odejść, i tak odejdzie, a co ma zostać, pozostanie.
Kiedy słuchasz bez interpretowania, słyszysz muzykę, która rozbrzmiewa w każdej formie. Nie martw się o to, czy jesteś na właściwej ścieżce. Każda ścieżka jest właściwa. Życie jest płomieniem, który sam siebie nie spala, lecz oświetla drogę przez wieczność. Poznanie siebie jest podróżą, podczas której każdy przystanek jest odkryciem nowego wymiaru. Nie dąż do perfekcji, dąż do autentyczności, a świat odpowie ci swoją szczerością. Każda zagadka jest zaproszeniem do poszerzenia umysłu o przestrzeń niewiedzy. W ostatecznym wymiarze jesteś poza imieniem i formą, czysta świadomość pozbawiona etykiet. Nie ma pytań bez odpowiedzi, są tylko odpowiedzi, które czekają, aż umysł ucichnie. Wolność nie polega na braku zobowiązań, lecz na świadomym wyborze, któremu służysz. Kiedy pozwolisz sobie na błąd, odkrywasz, że błąd jest tylko drogowskazem do głębszej prawdy. Życie jest jak rzeka pełna zakrętów, a każda zmiana kierunku to szansa na nową perspektywę. Nie trzymaj się krawędzi, wejdź w głąb doświadczenia, a dojrzysz rzeczy niewidoczne z brzegu. Każda pora dnia ma swój smak ciszy i dźwięku. Ucz się delektować nimi w milczeniu. Niekiedy odpuszczenie jest najpotężniejszym aktem kreacji, bo robi miejsce na nowe. Jesteś strumieniem świadomości, który nie zna granic, chociaż czasem je sobie wyobraża. Nie lękaj się niewiedzy, jest ona przestrzenią, w której powstają nowe odkrycia. Twoje życie jest modlitwą wypowiadaną każdym oddechem, intencją i uczuciem. Nie zapominaj, że chwila obecna jest jedyną bramą do poznania siebie. Żadna idea nie jest w stanie objąć całości bytu, to też pozwól ideom płynąć swobodnie. Każda kropla rosy odbija cały wszechświat, a ty możesz to dostrzec, gdy porzucisz pośpiech. Nie jesteś schronieniem dla lęku, lecz światłem, które rozprasza jego cień. Uważność jest lustrem, w którym rzeczywistość objawia się w pełni swoich barw. Zrozum, że nic nie jest ostateczne, a otworzysz się na wieczną świeżość życia. Niech twoje milczenie będzie dłuższe niż twoje wypowiedzi, a słowa nabiorą wagi. Świat, którego doświadczasz, jest odbiciem twojego wewnętrznego nastawienia. Kiedy nie próbujesz zatrzymać czasu, zauważasz, że czas jest jedynie umownym konceptem. Największą rewolucją jest zrozumienie, że nie musisz zmieniać świata, by być wolnym. Twoje serce zna język, którego rozum nie pojmuje, ucz się z niego bez tłumaczenia. Nie ma prostszego sposobu na poznanie siebie, niż bycie uważnym świadkiem własnych doświadczeń.
Życie rozkwita tam, gdzie zaprzestajesz kontrolowania, a zaczynasz współuczestniczyć. Najgłębsze odpowiedzi pojawiają się w chwilach milczenia, gdy przestajesz naciskać. Twoja obecność jest przywilejem, dzięki któremu wszechświat może poznać siebie. Nie czekaj, aż będzie idealnie, działaj w tym, co jest i zobacz, jak piękno wyłania się z niedoskonałości. W chwili, gdy przestajesz walczyć z czasem, on staje się przyjacielem, a nie wrogiem. Życie jest historią opowiadaną przez ciszę. Słowa są tylko jej komentarzem. Kiedy spoglądasz w niebo, patrzysz w siebie, gdyż gwiazdy i ty pochodzicie z tej samej iskry. Z każdą chwilą możesz wybrać nową ścieżkę, bo jesteś twórcą własnego przeznaczenia. Nie potrzebujesz gwarancji, by iść naprzód. Zaufaj krokom, które stawiasz w nieznane. Rozluźnij się w niewiedzy, a zrozumiesz, że jest ona jak czysta karta, na której maluje życie. Nie ma nic bardziej ożywczego niż chwila szczerego zrozumienia w gąszczu niepewności. Twoje wnętrze jest źródłem, z którego wypływa strumień zaufania, ciszy i mądrości. Nie próbuj być czymś innym niż jesteś, bądź tym w pełni, a odkryjesz wszystkie barwy istnienia.